Żeby, moi drodzy, tak mocniej osadzić i umieścić tę liturgię dzisiejszego słowa, czyli to słowo, które Bóg wypowiada do nas w tę 25. niedzielę zwykłą w ciągu roku, dłońmi Kościoła nam podając to słowo, żeby je bardziej umiejscowić, że tak powiem w cudzysłowie, w kontekście liturgicznym. Pozwólcie, że w jednym zdaniu przypomnę to, o czym mówiliśmy, czego słuchaliśmy i co czytaliśmy tydzień i 2 tygodnie temu. 2 tygodnie temu, pamiętacie, bo to było związane z czekoladą. Czyli zachęta Pana Jezusa do tego, abyśmy podjęli postawę i trud napominania i upominania drugiego człowieka. Przy czym założenie jest takie, że jedyną motywacją i jedynym skutkiem mojego napominania ma być nawrócenie i troska o zbawienie drugiego człowieka. Jest jedyna motywacja. Jeżeli napominasz dlatego, że chcesz poniżyć, że chcesz siebie wywyższyć, że chcesz w jakiś sposób dotknąć drugiego człowieka, to to nie jest postawa chrześcijańska ani biblijna, ani zaproszenie Jezusa Chrystusa. A więc nawrócenie. Tydzień temu byliśmy zaproszeni do postawy wcale nie mniej łatwiejszej, równie trudnej, a może bardziej trudnej, bo każdy z nas to zna ze swojego podwórka, czyli do postawy przebaczania drugiemu człowiekowi, temu, który nas skrzywdził i temu, który nas prosi o przebaczenie. A zatem pomyślałem sobie wczoraj, że w kontekście przebaczenia również chodzi o nawrócenie. Bo zobacz, jeżeli podejmujesz ten trud przebaczenia drugiemu człowiekowi, to stajesz się podobny do Boga. Boga w Jego miłosierdziu. Boga, który nieustannie pragnie człowiekowi przebaczać. Stajesz się Jego odbiciem, odblaskiem, imitacją tutaj na ziemi. A więc dokonuje się moje zbliżenie się do Boga, a więc moje nawrócenie, moje oczyszczenie, ale z drugiej strony ten, któremu przebaczam, również jest zachęcony moją postawą do tego nawrócenia. Wyobraźcie sobie sytuację taką, oto dwóch gości stoi na ringu i obaj mają rękawice bokserskie i się piorą po tych twarzach. I nagle jeden zdejmuje rękawice. Ja wierzę jeszcze w humanizm ludzki i wierzę w to, że ten drugi, który ma rękawice, nie uderzy tego bez rękawic. Też je zdejmie i nie będą się prać. Moje przebaczenie, moi drodzy, zdejmuje rękawice nie tylko z dłoni, ale z serca drugiego człowieka. I dlatego możemy się pojednać z sobą i z dobrym Bogiem. A więc znowu, zobaczcie, nawrócenie i troska o zbawienie. Nie tylko moje, ale drugiego człowieka, bowiem jesteśmy za siebie nawzajem odpowiedzialni jako jeden Kościół Chrystusowy, jako uczniowie naszego Pana, jako wspólnota już zbawionych.
Dlaczego o tym wspominam? Ano dlatego, ponieważ ta dzisiejsza liturgia Bożego Słowa zachęca nas właśnie do nawrócenia. I nie chodzi dzisiaj o kwestię natury nawrócenia, o sposobie nawrócenia, o tym, jakie kroki podjąć, aby się nawrócić. Dzisiejsza liturgia Słowa mówi wyraźnie, po prostu nawróć się. Czyli powróć do Boga, czyli pojednaj się z Nim. W kwestii natury nawrócenia już mówiliśmy niejednokrotnie, tylko pozwólcie przypomnę w jednym zdaniu. To hebrajskie szub, które jest tłumaczone jako nawrócenie w języku greckim, w koine, w Nowym Testamencie, że tak powiem, składa się z dwóch określeń, metanoia i epistrofe. Metanoia to jest przemiana sposobu myślenia, wartościowania, patrzenia, a skutkiem tego jest epistrofe, czyli zmiana drogi, kierunku życia, czyli powrotu do Boga. To jest rzeczywistość nawrócenia. Ale nie o tym dzisiaj, dzisiaj o tym, że mamy się nawracać. Po prostu. A może aż. Dlatego pierwsze czytanie, ono wyjęte jest z księgi proroka Izajasza. To jest tak naprawdę Deutero Izajasz, czyli, że tak powiem, druga część tej księgi napisana przez jednego z uczniów proroka Izajasza, który w jego duchu pisał i prorokował. To jest ten czas, kiedy Izraelici są w niewoli babilońskiej, już pod koniec tej niewoli. I Izraelici, tak jak zwykle, szemrają przeciw Bogu. Są na Niego obrażeni, zniesmaczeni Bogiem, no bo było zawarte przymierze, diatekę, czyli układ między Bogiem a narodem wybranym. Bóg obiecuje, ale też zobowiązuje. Izrael obiecuje, ale nie wypełnia swoich obietnic. I prorocy, również ten dzisiejszy fragment z Izajasza, zwraca się do Izraelitów i mówi: obudźcie się wreszcie i zrozumcie to, że to nie Bóg was opuścił, tylko wyście odeszli od Boga. I skutkiem tego jest i ta niewola, i ta poprzednia, czyli asyryjska, i pewnie kolejna perska, i tak dalej, i tak dalej. I dlatego w tym dzisiejszym bardzo krótkim fragmencie, moi drodzy, spróbujmy wyłuskać trzy sprawy, trzy rzeczy. Po pierwsze, Izajasz mówi tak: niech się nawróci do Pana, a wcześniej szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć, wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Niechaj bezbożny porzuci swą drogę i człowiek nieprawy swoje knowania. Czyli krótko mówiąc, wróćcie do Boga, póki jest czas. Dopóty, dopóki jest czas, macie szansę do tego Boga wrócić. Więc ten czas trzeba wykorzystać. Moi drodzy, to jest dokładnie to, o czym dzisiaj mówi fragment Ewangelii Mateuszowej, czyli przypowieść o tym gospodarzu, który najmuje do swojej winnicy pracowników.
Kiedy jest czas? Ci ostatni przyszli godzinę przed zakończeniem dnia. Nieważne kiedy, tylko ważne, żeby przyjść. O tym za chwilę. Druga rzecz, mówi prorok tak, w kontekście tego nawrócenia. Niech się nawróci do Pana, a ten się nad nim zmiłuje, do Boga naszego, gdyż hojny jest w przebaczaniu. To jest druga rzeczywistość. Bóg pragnie przebaczać. Bóg jest hojny w przebaczaniu. Ja bym powiedział, że imieniem Boga jest miłość, a drugim imieniem albo równoznacznym czy równoległym jest przebaczanie. Moi drodzy, w Jezusie Chrystusie Bóg nam o tym powiedział. Gdy Jezus został zabity na krzyżu, z Jego ran i z Jego serca wypłynęła krew. Właśnie po to, aby nas obmyć. Tylko potrzeba nawrócenia, czyli przyjścia do tego Boga, aby tą krwią móc być obmytym. Tak jak mówi Apokalipsa, paradoksalnie, aby się wybielić we krwi baranka. Wybielić we krwi baranka. To jest pragnienie Boga. Żebyś ty, ja i każdy z nas był zbawiony w mocy Jego przebaczenia. No bo każdy, jak mówi święty Paweł w innym miejscu, każdy zgrzeszył i pozbawiony jest chwały Bożej. I trzecia rzecz, mówi Izajasz tak, bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad myślami waszymi. To dotyczy owego przebaczania, bo Bóg ma zupełnie inną logikę. Bóg ma swoje drogi, ma swoje myśli i my mamy do nich dorastać, a nie zmuszać Boga, żeby dorastał do naszych myśli, naszych ideologii, naszych idei, naszych propozycji, bo jeżeli Bóg by tak zrobił, to byśmy się roztrzaskali prędzej czy później o pierwszą ścianę i pierwszy mur. Dlatego my mamy chodzić Jego drogami, a nie Bóg naszymi. Kto tu jest Panem? Kto tu jest Bogiem? Kto tu jest szefem? I w tym sensie, w sensie tej logiki przebaczania, której my nie jesteśmy w stanie pojąć, bo w kontekście Ewangelii, tak? Zobaczcie, ci, którzy pracowali cały dzień w spiekocie dnia, w słońcu, w skwarze, w trudzie, spodziewali się dostać więcej niż ci, którzy pracowali tylko godzinę. A Bóg wynagrodził jednych i drugich tak samo. Dał im po denarze. To jest dopiero niesprawiedliwość, nie? To jest dopiero niesprawiedliwość. Wyobraźcie sobie, jesteście w pracy zatrudnieni. Większość z was jest. I ty pracujesz cały miesiąc równo. A drugi, wiesz, przychodzi tylko na godzinę codziennie. I dostajecie taką samą kasę.
Gdyby patrzeć na tę przypowieść w kontekście doczesności, to moglibyśmy się zagubić i zaplątać w tym, czy ten gospodarz był sprawiedliwy, czy nie, i ci, którzy mieli pretensje i szemrali, czy mieli rację, czy nie. Ale tu zupełnie o coś innego chodzi. Tu chodzi o wieczność. Za chwilę do niej wrócę. Ale jeszcze jedno zdanie w kontekście pierwszego czytania, a więc w kwestii nawrócenia. A to też przeprowadzi nas do tej Ewangelii i mam nadzieję da nam jaśniejszy obraz tego, o czym dzisiaj mówimy. Kiedy w Polsce głosiłem rekolekcje ewangelizacyjne, sporo tego było, razem z młodzieżą, to było bardzo wiele pantomim, świadectw. Jedna z pantomim mniej więcej przebiegała tak. Wychodził gościu na środek kościoła i udawał niemowlaka. Wychodzi ku niemu Pan Jezus, wyciąga dłonie, a speaker mówi: za wcześnie. Wychodzi młodzieniec, idzie z dziewczyną za rękę. Wychodzi Pan Jezus, wyciąga swoje dłonie ku nim, a speaker mówi: za kochany. Idzie student i czyta książkę. Wychodzi ku niemu Pan Jezus, wyciąga swoje dłonie, a speaker mówi: za czytany. Wychodzi dojrzały człowiek. Przychodzi do niego Pan Jezus, wyciąga swoje dłonie, a speaker mówi: zapracowany. Wychodzi stary człowiek. Przychodzi Pan Jezus, wyciąga swoje dłonie, a speaker mówi: zajęty, bo na emeryturze. Wreszcie wychodzi staruszek o lasce, przychodzi Pan Jezus, wyciąga swoje dłonie, staruszek pada na glebę, a speaker mówi: za późno. To jest treść dzisiejszej liturgii słowa. Moi drodzy, pozostaje pytanie, gdzie my dzisiaj jesteśmy? W czyjej winnicy pracujemy? Albo czy nie jest tak, że my jeszcze jesteśmy na rynku? Nie pozwoliliśmy na to, aby ten gospodarz, ten Bóg najął nas do pracy. On przychodził 5 razy w ciągu dnia. Ile razy w ciągu twojego życia do ciebie przychodził? Czy nie będzie za późno? To jest, moi drodzy, treść dzisiejszej Ewangelii i całej liturgii Bożego Słowa.
Dostali wszyscy po denarze. Tak jak mówiłem wcześniej, wydawałoby się, że moglibyśmy to rozstrzygać pod względem sprawiedliwości, niesprawiedliwości, krzywdy, niekrzywdy. Ale ten denar to jest, moi drodzy, symbol zbawienia. To jest symbol szczęścia wiecznego, czyli pełni. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że jesteście w Królestwie Niebieskim już, w wieczności. Ja tam nie liczę na żaden tron ani krzesło, ale chociaż jakiś zydel mógłby Pan Bóg mi dać, na którym bym mógł usiąść i patrzeć w oblicze mojego Boga. I na tym zydelku sobie siedzę i nagle patrzę, a obok mnie na bardziej komfortowym krześle zasiada gościu, którego znałem w doczesności. Świnia totalna. Menel totalny. Pół życia w więzieniu przesiedział. Ile on nakradł, a ile krzywdy mi wyrządził. I Bóg mu pozwolił usiąść w królestwie swoim koło mnie, dlatego że tuż przed śmiercią się nawrócił. A ty mówisz, o, Boże, zabierz go ode mnie stąd. To się nie da. To się nie da wytrzymać. Spróbujmy sobie to wyobrazić. I teraz żyjąc tutaj na ziemi, spróbujmy, moi drodzy, zacząć myśleć kategoriami Boga, którego myśli przewyższają nasze myśli. Jego drogi nie są naszymi drogami. Ja sobie wyobrażam taką sytuację, że na tym zydelku sobie siedzę w tym Królestwie Bożym. Daj, Panie Boże, tak? I ktoś przychodzi, taki właśnie, o którym mówiłem. A ja mówię, Panie, dzięki Ci za to, że mam zydelek u Ciebie i że ten gościu zdążył. I że ten gościu zdążył, bo nie będzie się smażył. Z drugiej strony zobaczcie, moi drodzy, jaka to jest przewrotność, nie? Tych tak zwanych pobożnych. Nawet kiedyś w teologii czytałem o tym, że gościu napisał książkę i napisał o tym, że ci, którzy żyją pobożnie i święcie, będą mieli lepsze krzesła, że tak powiem kolokwialnie, w Królestwie Niebieskim. Bzdura na kółkach. Bo, moi drodzy, denar można podzielić na drobne. Funta można na centy rozmienić. Ale zbawienia nie da się. Czy można dać na przykład, nie wiem, 100% zbawienia temu, który był najęty rano, a 10% zbawienia temu, który był najęty godzinę przed końcem dnia? Nie da się. Czy pełnię szczęścia można tak podzielić, że tak powiem, sprawiedliwie po naszemu, czyli po naszych sposobie myślenia, wartościowania, gościowi, który pracował cały dzień, dać całe szczęście, a temu, który godzinę, 5% szczęścia. Nie da się.
Ale z drugiej strony, tak jak wspomniałem, bywa często tak, ci pobożni myślą sobie, jak to może być? To nie tędy droga. I myślą sobie, ci całe życie bumelowali, całe życie byli obok Ewangelii, obok Kościoła, całe życie grzeszyli, taplali się i oni są w Królestwie. I tu jest taka podświadoma, moi drodzy, pretensja. Nie? A ja nawet nie liznąłem tego grzechu, który oni się taplali. Cały czas byłem wierny Bogu. Nie? I teraz wyobraźcie sobie, macie zgniłe jabłko albo rybę, która już jest zielona, bo jest przeterminowana. Nie da się tego wąchać, a co dopiero jeść. I ty mówisz, Boże, zobacz, nie zjadłem, <laughs> więc należy mi się zbawienie. Daj mi denara. Denar nie jest za świętość człowieka. No bo jaką zasługą jest to, że zgniłej ryby nie zjesz? Żadną. Jaką zasługą jest to, że nie wchodzisz w grzech? Żadną. Bo nie będziesz utaplany. Więc nie ma co zazdrościć tamtym. Tylko cieszyć się zaproszeniem, cieszyć się żywym Bogiem, cieszyć się, że inny też może w tym uczestniczyć, póki ma czas, gdy się nawróci. Amen.